Zawsze jestem. Ale pewne kruczki prawne są. Ty, Artuś, ale dobrze mi tam popisałeś, żebym to udostępnił, bo to można udostępnić, jak ja gram na jednym tym, na jednej konsoli z modem?
No oczywiście.
Aha. No to dobrze, bo o siedemnastej jest wielki szlagier, kurwa. Zapraszam cię na ten mecz, to będzie się działo.
No ja, ja go chętnie zobaczę.
Proszę?
Chętnie go zobaczę.
Czy wciąż są na fali po niedawnym zdobyciu tytułu?
O, Allianz Arena, wieczór, herzlich willkommen i cwaniaki z Juventusu.
Czy zdołają to obronić? Przekonamy się za chwilę w meczu otwarcia nowego sezonu.
Daję sobie, kurde, głośniej i lecimy z wami.
Sędzia gwizdkiem rozpoczął spotkanie przy piłce Bayern Monachium.
Tak. Cwaniaki z Turynu.
Mhm.
A tak prezentuje się ustawienie, w jakim wybiegną na murawę zawodnicy Bayernu Monachium. Do Miller na
Oj, oj, oj. Abseits.
Javi Martinez, Thiago, David Alaba,
No ale jak robisz tą transmisję, to dostajesz jakiegoś linka na telefon, czy co?
Javi Martinez,
Znaczy jak tam zaznaczysz tym ptaszkiem, że ma być właśnie udostępniony na Facebooku wśród znajomych,
Franck Ribéry.
No.
to to ci się wyświetli na twoim profilu.
Oj, pomysł
Aha, aha.
Na twojej osi czasu.
ale wykonanie mocno nieudane.
Że masz transmisję.
Cóż, przynajmniej mieliśmy widowiskowe uderzenie.
Bo tam nie trzeba mieć żadnego konta na YouTube, nic, nie?
No teoretycznie trzeba.
A, to ja nie mam.
Ale to jest te, ale to jest te googlowskie, nie? To wszędzie ono, ono działa.
Robert Lewandowski, polski napastnik, znany głównie z niemieckiej ligi. Czego można się spodziewać po jego grze? Mocnymi stronami Lewandowskiego są umiejętność dryblingu i wykańczania akcji.
No dobra, no bo już napisałem, że będzie wielkie derby.
Potrafi jednak też grać długimi podaniami.
Wielkie derby Niemiec, kurwa, wszyscy czekają na siedemnastą.
No to musisz popróbować.
Jest świetny technicznie, a do tego niesamowicie silny.
No właśnie, to popróbuję po tym
Potrafi przytrzymać piłkę
No to czekaj, ja się rozłączę i
meczu, jak cię...
i zaczekać na kolegów z drużyny.
spróbujesz, spróbujesz zaraz zrobić.
Cristiano Ronaldo, znany chyba wszystkim napastnik z Portugalii. Czego można oczekiwać po jego występie?
O, właśnie, dobra, to zrobimy tak.
Jego mocnymi stronami są przede wszystkim szybkość i umiejętność dryblingu. Lubi wykańczać akcje z podań kolegów.
Czyli co ja mam zrobić? To co mi napisałeś tam wszystko, tak?
Sam jest wysoki.
No tak, czekaj, ja najpierw to rozłączę od siebie. Mm.